Wyścig szósty. Billy Hamill, szybki jego motocykl, szybki motocykl Karlssona. Znakomicie teraz Łukasz Romanek. No i proszę, jak zmieniają nam się te nastroje, jak w kalejdoskopie. Ale Łukasz Romanek gdzieś tam zakopał się przy bandzie, a tak w tej chwili na pozycję Grzegorza Kłopota. Kłopot! Wąsko było tam pomiędzy bandą a motocyklem. Kłopota nie znalazł tam miejsca. Łukasz Romanek, wyścig układa nam się na 3 do 3. Mikael Karlsson potwierdza tę opinię, że w tym roku będzie się liczył w walce o tytuł Mistrza Świata. Znakomicie nie dał w tym wyścigu szans Hamilowi, ale jeszcze sporo metrów do zakończenia tego wyścigu, ale błąd Kłopota zbyt szeroko. Romanek czujny tam przy krawężniku, Kłopot wciąż po orbicie, wciąż gdzieś tam blisko bandy szuka tej prędkości. Rozpoczęli ostatnie okrążenie. Pierwszy oczywiście Mikael Karlsson, drugi Hamill, a Grzegorz Kłopot walczy teraz o trzecią pozycję z Łukaszem Romankiem, jadąc chyba troszeczkę za szeroko. A tak jeszcze Łukasza Romanka po zewnętrznej. Kłopot będzie trzeci. Tak jest, remis w tym wyścigu i wciąż rezultat nierozstrzygnięty, bo po 6 gonitwach.